Także tu mamy to i spróbuję tą drugą część oderwać. O, jak widzicie, tu gdzie nie trzyma, łatwiej jakby ją poderwać, bo jest jakby nie trzyma się, łatwiej jest to poderwać, ale tu gdzie był klej i klej się rozjechał, no to nie ma opcji tego wyrwania. Widzicie? Tu gdzie jest ten klej, tu właśnie był na ten warkot, to nie ma opcji, żeby to wyrwać. Musimy to szpachelką, zobaczcie. Zobaczcie, jak to odchodzi. Odchodzi razem, nawet bym powiedział, z gazobetonem po prostu, no. Więc naprawdę, zobaczcie, ładnie się to przykleiło. Teraz tak naprawdę odkuwam to. Jak widzicie, nawet leci pył z gazobetonu. Więc myślę, że nie ma co przepłacać i spokojnie można z tej marki korzystać. Zobaczcie, jest problem, żeby to odszczepić od ściany, więc krzesło. Dobra, ale zobaczcie, co się zrobiła ściana. Po prostu ścianę zaczęło odrywać, więc naprawdę wydaje mi się, że jak nie na zagruntowaną ścianę, naprawdę to trzyma dobrze, tylko trzeba pamiętać, żeby to robić po obrysie i na środku.